Hej, hej, witajcie moje kochane skorpiony, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. I jeśli ktoś się zdecyduje, może nacisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz. Nie będę tłumaczyła, jak się można zapisać. Odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego filmu. Tam jest wszystko wyjaśnione, więc myślę, że nie będziecie mieć z tym problemu. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też cisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Moi drodzy, zapraszam też do krótkich filmików shorts, yy, jednominutowych. Tutaj w zakładce YouTube'a yy, można się po prostu fajnie zabawić. Są yy, filmy tematyczne, jak i również filmy yy, z energią dnia, więc możecie sobie tutaj też obejrzeć. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Cieszę się, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście mam nadzieję, że będziemy razem wspólnie przez kolejne lata. Dobrze, nie będę gadać, bo wiem, że tego nie lubicie, zatem przechodzimy do czytania. Zobaczmy, z jaką energią będziecie wchodzić, drogie skorpiony, w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Już patrzymy, już patrzymy. Najpierw wyciągnę karty, a później y, będę je czytać. Y, Co odchodzi do przeszłości? Co odchodzi do przeszłości? Co powinno odejść? Co powinno odejść? Co jest w waszych myślach? Co jest w waszych myślach, drogie skorpiony? Co jest w waszym sercu? Co jest w waszych zamiarach?
Czy uda się te zamiary i marzenia zrealizować? Okej. I kolejne pytanie, ale już inna talia. Czy coś lub ktoś przeszkadza w realizacji waszych marzeń? I przechodzimy do czytania. Co odchodzi do przeszłości? Kochani, jakiś romans. Romans, w którym praktycznie prawdopodobnie byliście, byłyście samotni. Nie wiem, może to było tak, że mm, ta osoba wychodziła do was z uczuciami, ale mogła to być y, relacja na odległość, tak? Czyli tutaj mogło mm, mm, z innych krajów po prostu być ta osoba z innego kraju, z innego miasta, no i daleko. I po prostu byliście samotni, zdani sami na siebie. Niemniej ta osoba też was dobrze wspierała, tak? To no mogło, to dotyczy jak i kobiet, tak i mężczyzn, tak? Bo tutaj jest czytanie ogólne, więc tak to, moi drodzy, wygląda. Co y, powinno odejść? No powinien odejść ten mężczyzna, tak? Tutaj tak jakby, yy, uwaga, bo te zdarzenia mogą się zadziać nagle. Może to chodzi o brak równowagi, że nie macie wsparcia, że coś się zawala, tak? I to może być nagle, czyli tak jakby nagle wasze plany yy, legną w gruzy. Być może ta osoba też zbyt długo się ociąga, żeby ta relacja stała się y, bardziej poważna. Może za zbyt długo jesteście w romansie, tylko romansie i nic więcej, a wy oczekujecie czegoś więcej i tutaj po prostu y, może być tak, że poczujecie ten brak równowagi, no i coś może się zachwiać i rozlecieć. Ok. Zobaczymy, co w waszych myślach. No macie marzenia, tutaj marzycie o osobie jakiejś. Osoba może być popularna, może być w mediach, ale słuchajcie, tu się pojawia prawdziwe uczucie. Być może tu pojawiła się zupełnie nowa osoba i dlatego ta jedna osoba tutaj odchodzi do przeszłości, tak?
Ym, tu mnie jeszcze tak natchnęło, że tu być może była wspólna praca, wspólny majątek. No może to chodzić też o małżonka, tak, że tutaj, czy małżonkę, że tu po prostu coś odchodzi. No a wy tutaj po prostu wchodzicie z nowymi energiami, z nowymi uczuciami w zupełnie nową, nową relację prawdopodobnie. U niektórych może być tak, że jeżeli tu jakaś osoba odchodzi, to może ta osoba odchodzić od finansów, tak? Jeżeli jesteście w stałych, takich pewnych relacjach. I teraz yy, po prostu yy, nowa osoba, jeśli chodzi o pracę, może się po prostu pojawić, tak? Może też być tak, że yy, no, ciąża może się <laughs> pojawić, tak? Albo po prostu yy, od, yy, odnowienie tej relacji, tak? Czyli takie pojawienie się uczuć, więcej ciepła w, ty, w tym roku będzie. Albo o tym marzycie. No i słuchajcie, tu była królowa buław, tu jest król buław. Wzajemna równowaga, no ale jeszcze jest cesarzowa. Więc teraz tak, albo panie, jeżeli słuchają, to dla tego króla wy jesteście no po prostu kandydatką na, na żonę. Albo wy myślicie o tym, żeby ten król stał się waszym mężem. Tu jest też budowanie y, zaufania, tak? Takie łapanie równowagi, y, ale uważajcie też, y, no cesarzowa przy karcie siły, no to może być tutaj taka manipulacja, więc y, albo ta manipulacja może być z waszej strony, albo manipulacja z, ze strony tej osoby. Ale no tutaj być może te marzenia dojdą do skutku. Zobaczymy, sprawdzimy. No na razie takie energie się pokazują, tak? W waszych myślach, w waszym sercu. No i teraz y, sprawdzimy, czy co w waszych zamiarach. No wy tutaj planujecie kogoś usidlić, tak? Y, tak, żeby powiedzieć, czarne jest czarne, białe jest białe, tak? Yy, kochani, ale też zwróćcie uwagę, że możecie czegoś nie dostrzegać. Tutaj też być może, no bo to jest karta też sądu, więc być może planujecie tutaj pojednanie, ale takie na zasadzie, że rozchodzimy się jednak z tym partnerem. U niektórych, tak, pamiętajcie, że to nie ze wszystkimi będzie rezonować. U niektórych może być tam załatwianie jakichś spraw formalnych dotyczących też majątku, pogodzenie się w taki sposób taki, u niektórych po prostu stwierdzicie, że byliście w jakimś romansie tylko, no i może być takie pojednanie, pogodzenie się z pewnymi, z pewnymi rzeczami, tak?
Niemniej, no, planujecie cokolwiek tutaj, w jakim kierunku pójść, załatwić to ugodowo, tak? Więc tutaj, no albo po prostu nie dostrzegacie tej osoby też, która no tutaj jest wa- za wami. Czy wam się uda zrealizować te marzenia? Słuchajcie, no tutaj będzie, być może będziecie dokonywać wyboru, tak? Bo jest karta kochanków, więc albo romans, albo związek, albo samotność i związek. No macie kartę maga, tak? Czyli tutaj e, wszystko w waszych rękach. Tylko być może trochę wam będzie brakowało uczuć ze strony tej osoby, którą darzycie uczuciem. Będziecie się czuły takie troszeczkę odtrącone, albo może wam brakować kasy na realizację tego. Ja tutaj jeszcze dociągnę. Dociągnę jeszcze jedną kartę. O co tutaj chodzi? No, kochani, to się może przeciągnąć, tak? Jest szansa na realizację tego wszystkiego, o czym marzycie, aczkolwiek to może się przeciągnąć ze względu na y, właśnie brak pieniędzy, no albo no takie zawieszenie, po prostu mm, stagnacja przez los może to być spowodowane. Jest koło fortuny, tak? No i tutaj diabełek, czyli coś tu może powstrzymywać, może jakaś osoba toksyczna. Zobaczcie, no młody mężczyzna do dwudziestu pięciu lat, często y, mundurowy, tak? Ciemny blondyn. No osoba młoda, ale może to chodzić też o dziecko, tak? Tego partnera lub partnerki. Więc tutaj różnie to może by być. Kochani, ja jeszcze nie omówiłam tutaj runy, którą wyjęłam, bo byłam ciekawa, co u Was tutaj się zadzieje. To jest runa Ansuz i ona no, głównie odpowiada za, żyw za żywioł powietrza. Zwiększa charyzmę, potęguje zdolności parapsychologiczne, polepszając intuicję, nakierowanie na podejmowanie dobrych decyzji i harmonizuje psychikę. Jak każda runa wiemy o tym, że może być jako amulet i harmonizuje poprzez integrację wiedzy i eliminuje strach. W zdrowiu może chronić gardło i, i pobliskich narządów i gruczołów, gruczołów, takich jak tarczyca czy szyszynka, tak? Głównie odpowiada za komunikację werbalną, wiedzę, umiejętność przekonywania innych do swoich poglądów. Wiemy też o tym, że każda karta, każda runa ma dwa aspekty, aspekt pozytywny i negatywny. I w aspekcie pozytywnym ta runa to umiejętność formułowania swoich racji, Wielkie zdolności oratorskie, zdolność porywania tłumów swoimi wypowiedziami i również mądrość. W aspekcie negatywnym brak umiejętności klarownego wysławiania się. Może być też tendencja do skarżenia się na swój los, alienowanie wynikające ze słabej komunikacji, zaburzenia intuicji. Afirmacja dla tej runy brzmi: mój język jest mym najlepszym orężem, a intuicja doradcą. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. A teraz zobaczymy. No może tutaj chodzi o to, żebyście uważali też na to, co mówicie, do kogo mówicie, żeby też no, te ostre riposta nie skierować w jakimś, w czyimś kierunku, bo może to zaboleć i przez to możecie kogoś też stracić, tak? Ale głównie tutaj <clears throat> chodzi też o ochronę może gardła. Kochani, zobaczymy teraz Waszą przyszłość, jeśli chodzi o ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, co tu się będzie działo w finansach. Finanse dla Skorpiona na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kochani, dużo lęku, ale to też yy, nie na wszystko macie wpływ, tak? Czyli tutaj też troszeczkę los będzie decydował. Ale nowe pomysły, nowe, yy, nowe projekty. No jest karta diabełka, ale w przypadku finansów, słuchajcie, karta diabła jest pozytywna, więc tutaj y, też pogłębianie wiedzy, słuchajcie, będziecie być może jeździć na jakieś kursy, na jakieś szkolenia, inwestować w siebie. No ale uważajcie, bo jeżeli nie będziecie się uczyć, to ym, bez tego ani rusz, tak? Jeżeli nie będziecie mieć odpowiedniej wiedzy, no to klapa, tutaj wszystko się zawali, może być wielkie rozczarowanie. Yy, więc nastawiajcie się w tym roku na naukę, na pogłębianie wiedzy, yy, bo to przyniesie piękne efekty. Oczywiście nie zostawię Was takimi energiami. No i pamiętajcie, że nie zawsze wszystko stracone. Te pięć kielichów, tu trzy się wylały, ale dwa stoją, także zawsze będziecie mieć jakąś furtkę. No ale dociągniemy karciochy, o co tutaj dokładnie chodzi, tak? No może być tak, że też w tym pierwszym półroczu nagłe jakieś restrykcje, nagłe zmiany po prostu, tak? No może znowu sprawa plandemiczna wróci i no i tutaj może być z tego powodu y, jakiś problem. I będzie praca po prostu w domu, no zmiana tej pracy, y, inny sposób. No i wypadła mi karta, karty, karta dwóch kielichów. Też będziecie się otaczali życzliwymi osobami, to jest też bardzo ważne. No i karta słońca, czyli dużo macie pomysłów.
Czyli y, chodzi o to, żeby to zrealizować. Być może będziecie mieć jakieś przeszkody, tak? Bo jest tutaj znowu te pięć kielichów, czyli rozczarowanie. No, być może będziecie mieć dużą konkurencję i będzie trzeba o siebie, moi drodzy, zawalczyć. No nie ma tak. Ale tu będzie trzeba działać, nie stać w miejscu, tak? Jeżeli będziecie działać i walczyć o siebie, no możecie mieć chwilami, gdy tutaj będzie takie zawirowanie, taki stan depresyjny, nie będziecie mogli spać po nocach, ale to nie można stać w miejscu, tylko idziemy do przodu. No i jeżeli zawalczycie o siebie, no to macie energię Królowej Pentakli, czyli ona ma wszystko, ona ma kasiorę, ona się nie musi o nic martwić. I nawet jeżeli wam będzie ciężko, macie działać małymi kroczkami, tak? A będziecie zbierać plony. Więc będzie dobrze, kochani. Ten rok będzie no taki trochę przebojowy. Karty też tutaj podpowiadają w tle, że macie wyjść do mediów, pokazać, czym się zajmujecie, tak? Czyli zrobić reklamę i tutaj osiągniecie dzięki temu zwycięstwo. Więc, kochani, będzie dobrze. Okej. Zobaczymy teraz, co u Was w uczuciach i w miłości, w relacjach, w przyjaźniach dla Skorpiona. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla Skorpiona na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mm. No być może tutaj ktoś będzie Was chciał zatrzymać albo Wy kogoś, że będziecie takim skarbem dla kogoś, ale no jest znowu ten król buław, czyli tutaj się powtarza, słuchajcie, ale też tajemnice, więc może tutaj właśnie y, ten romans, tak, y, może się wydać, ktoś tu może wygadać, młody mężczyzna może Was wydać. Y, no, tak jak powiedziałam, będziecie dla kogoś skarbem. Y, no, to ta, te wieści o tym romansie mogą tutaj Was troszeczkę dobić. No i dużo lęku też, tak? Dużo lęku, ale słuchajcie, to być może też będzie osoba z przeszłości, która się tutaj pojawia, o której marzyliście, marzyłyście w dzieciństwie nawet lub wcześniej. Może już z tą osobą też byłyście, byliście, a coś nie poszło tak. No i tutaj zobaczcie, dwa kielichy, też jest szansa na spełnienie tych, tych marzeń. No może jak to się wyda, to już po prostu będziecie oficjalnie, tak? Z niektórymi po prostu jest pojednanie, pogodzenie się, więc tutaj też jest taka szansa, że może tak być, że właśnie z kimś się pokłóciliście, Długa była przerwa, no i jest powrót tej osoby z przeszłości. Kochani, też zwróćcie uwagę na równowagę w dawaniu i braniu, tak? Bo tutaj też to jest bardzo istotne. No bo możecie czegoś nie dostrzegać, możecie z siebie bardzo dużo dawać, a później się okaże, że, że, że to jest relacja tylko w jedną stronę. Dociągamy karciochy oczywiście, co tutaj w tych uczuciach. No kochani, jest szansa na spełnienie marzeń. No, ale jest też król mieczy, czyli tutaj też y, osoba jakaś nowa, inna. No, będziecie dokonywać wyboru, więc być może będziecie miały, mieli duże powodzenie i no, tak czy tak jesteście tutaj na karcie zwycięskiej, tylko też y, dużo pracy nad wami tutaj. Y, może tu chodzi o wzrost duchowy, o taką dojrzałość, dużo też lęku, do, też będziecie trochę rzeczy ukrywać. No jest ten ukryty romans też, też tak się tutaj pokazuje. Czyli tak jakby cały czas y, przez ten rok może będziecie właśnie w tym romansie. No i tu będzie was to męczyć, tak? To jest dwa razy dziewięć mieczy, czyli może ten lęk związany właśnie z, z tą, yy, z tą relacją. No i dużo pracy, pracy nad sobą, być może pracy nad związkiem. No ale w tle jest chęć zbudowania y, domu, rodziny z, z jakąś osobą, tylko jest jakieś przeciążenie, być może właśnie spowodowane tym, y, tym romansem, tak, że, że to jest cały czas ukrywane, no coś przeszkadza, tak, lub ktoś. No, pamiętajcie, że to nie jest też y, czytanie dla wszystkich, przypominam. U stałych relacji, no to po prostu no, odnowiony romans, tak, czyli tutaj zaczniecie sobie z małżonkiem lub z małżonką romansować, tak jakby się te relacje ocieplą, może będziecie więcej podróżować i, i będzie no tak inaczej. Zobaczymy teraz, co nam karty Lenormand pokażą dla Skorpiona na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Karty Lenormand. Karta dziecka się pojawia, tak? Czyli też może tutaj jest, albo też, no zobaczcie, może być też ciąża. <laughs> Sprawy dotyczące domu, słuchajcie, przeprowadzki, ma, sprawy majątkowe, ta, testamentu tutaj, no i nagłe zmiany, słuchajcie. No, odcięcie też, słuchajcie, od szczęścia może być, y, albo zbieranie plonów. Też, mm, bo kosa ma takie podwójne znaczenie, że albo tnie, odcina to szczęście, albo, ym, albo po prostu zbieracie plony. Blokady, blokady związane z kobietą, stresy, koniec stresów, słuchajcie, z, z kobietą w pracy być może tutaj też. No i takie też szczęście, ale, ale najpierw będzie takie przyblokowanie. No i w zdrowiu mogą się odezwać choroby z dzieciństwa, no też tak jak powiedziałam, dużo tajemnic, ale też może być pogłębianie wiedzy. Może być też nagła decyzja o przeprowadzce. Jeżeli się będzie psuło w jakiejś relacji, no to po prostu podejmiecie decyzję, że zwijacie manele i się wyprowadzacie. Zwróćcie uwagę również na poziom żelaza, poziom wody w organizmie. No zadbajcie o swoje ciało ogólnie, o swoje oczy. No dieta tutaj taka, no może się pojawić też cukrzyca, więc w związku z tym może będą intensywne badania, tak, pod kątem cukrzycy. Zwróćcie uwagę też na oświetlenie, przybywa, przebywajcie jak najwięcej na łonie natury, na, przy promieniach słońca, naturalnych promieniach słońca, tak? No i ele, alergie mogą się pojawić też skórne, więc też na to zwróćcie uwagę. Ale ogólnie nie jest tak źle. I zobaczymy teraz karty rady dla Skorpiona. Karty rady Skorpion na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ukaż swoje wewnętrzne światło, tak? Czyli też no, dziel się tą radością, żeby no, ludzie wiedzieli też, że, że jesteś szczęśliwa, szczęśliwy. I zobaczymy drugą kartę rady. Przyjemność. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. Tak to, moi drodzy, wygląda. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Dużo zdrówka. Niech ten rok będzie dla nas wszystkich spokojny. Życzę Wam to, co najlepsze, po prostu. Tylko też trzeba uważać na te marzenia, bo czasem chcemy czegoś, a później się okazuje, że to jednak nie było dla nas najlepsze. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Życzę wszystkiego dobrego i przypominam też o y, krótkich filmikach shorts. Buziaczki, pa pa, do następnego razu.